Rozdział opisujący o wiele dokładniej niż to kiedykolwiek czynił sprawozdawca dworski przyjęcie kawalerskie, jakie urządził pan Bob Sawyer w swojem mieszkaniu w Borough. Spokój i cisza cechujące okolice Land Street na przedmieściu Borough napełniają duszę pewnym rodzajem słodkiej melancholii. Widać tu zawsze pełno napisów do wynajęcia, przytem chodzi tu o boczną ulicę, zawsze otuloną w miły mrok. Domów przy Land Street nie można wprawdzie nazwać rezydencjami w ścisłym tego słowa znaczeniu, ale jeżeli kto życzy sobie usunąć się od świata i wszystkich jego ponęt, zabezpieczyć się przeciw wszystkiemu, co by mogło zachęcać do patrzenia przez okno, to najusilniej polecilibyśmy mu wynająć mieszkanie przy Land Street. Szczęśliwe to ustronie zamieszkałe jest przez praczki, kilku introligatorów, dwóch czy trzech agentów urzędu licytacyjnego, wielu pomniejszych urzędników z doków, kilka szwaczek i tyluż krawczyków. Większość tubylców wykazuje dużą skłonność do wynajmowania pokojów umeblowanych i poświęca się zdrowemu i wzmacniającemu zawodowi klepania biedy. W martwej przyrodzie tej okolicy na uwagę zasługują zielone okiennice, wspomniane napisy do wynajęcia, miedziane blachy nad drzwiami i rączki do dzwonków z tegoż samego kruszcu. Główne okazy Królestwa Zwierzęcego stanowią chłopcy z szynkowni, handlarze sprzedający ciasta oraz przekupnie pieczonych ziemniaków. Ludność jest koczownicza. Znika zwykle przed terminem opłacenia czynszu i najczęściej w nocy. Dochody jej królewskiej mości rzadko są pobierane w tej szczęśliwej dolinie, czynsze są najczęściej tylko przypuszczalne, a zaopatrzenie w wodę doznaje częstych przerw z powodu nieopłacenia należytości. Tego wieczora, na który pan Pickwick był zaproszony przez pana Boba Sawyera, młody ten praktyk i przyjaciel jego pan Ben Allen siedzieli przed kominkiem na pierwszym piętrze pewnego domu przy opisanej ulicy. Przygotowania do przyjęcia były już jakby ukończone. Parasole z korytarza przeniesiono w ciasny kąt przed drzwiami do pokoju, czepek i szal służącej usunięto z klatki schodowej, tylko para kaloszy stała na macie słomianej u bramy. A na gzymsie przy schodach dzielnie świeciła lampa kuchenna, odznaczająca się bardzo długim knotem. Pan Bob Sawyer sam zakupił trunki w winiarni na High Street i towarzyszył przeniesieniu ich do domu. Poncz był już przyrządzony w miedzianym rondlu Mały stolik nakryty zielonym suknem sprowadzono od jednego z lokatorów tego samego domu i przeznaczono do gry. Szklanki, które wypożyczono z oberży, stały na stole umieszczonym w klatce schodowej przed drzwiami mieszkania. Szklanki miejscowe i wypożyczone od sąsiadów na tacy na podłodze. A jednak, pomimo zupełnie zadowalającego pozoru tych przygotowań, jakaś chmura zaciemniała oblicze pana Boba Sawyera. Obok niego pan Ben Allen patrzał na palący się w kominie węgiel z wyrazem współczucia, które melancholijnie ujawniło się, kiedy po długim milczeniu powiedział: przeklęta historia, że też właśnie dzisiaj ma taki kwaśny humor, mogłaby zaczekać do jutra. A to na złość, na złość, odrzekł Bob Sawyer. Mówi, że jeżeli mam pieniądze, by dawać przyjęcia, to powinienem mieć i na zapłacenie jej rachunku. O, a i, i za ile jej się należy? Zapytał Ben Allen. Rachunek, nawiasem mówiąc, jest najznakomitszym perpetuum mobile, jakie kiedykolwiek wymyślił umysł ludzki. Potrafi biec przez cały najdłuższy żywot ludzki i nigdy nie stanie z własnej ochoty. No za ile? Za trzy, może cztery miesiące wszystkiego, odparł Bob Sawyer. Ben Allen odchrząknął rozpaczliwie, potem skierował badawczy wzrok na to miejsce, w którym obie sztaby w kominku stykają się ze sobą. I rzekł: diabelnie będzie nieprzyjemnie, jeżeli jej przyjdzie do głowy robić tu gwałt, gdy przyjdą goście. No okropnie, zawołał Bob Sawyer. Okropnie! W tej chwili dało się słyszeć lekkie pukanie do drzwi. Pan Bob Sawyer wymownie spojrzał na swego przyjaciela i gdy mówił proszę wejść, we drzwiach ukazała się nieuczesana głowa służącej, ubranej w czarne pończochy bawełniane, a mogącej uchodzić za opuszczoną córkę niezdolnego do pracy zamiatacza ulic, żyjącego w rozpaczliwych warunkach. Przepraszam pana Sawyera, rzekła dziewczyna, ale pani Radl chce z panem mówić. I jeszcze pan Bob Sawyer nie obmyślił odpowiedzi, kiedy dziewczyna znikła nagle, jakby ją kto szarpnął z tyłu, i do drzwi zapukano powtórnie, krótko, stanowczo, jakby chciano powiedzieć, to jestem ja i teraz ja wejdę. Pan Bob Sawyer spojrzał na swego przyjaciela ze śmiertelnym przerażeniem i znów zawołał, proszę wejść. Pozwolenie to było zbyteczne, gdyż zaproszenia nie wymówiono, a już wpadła do pokoju mała kobiecina, blada i drżąca z gniewu. Panie Sawyer, zawołała, usiłując zachować spokój, niech pan będzie łaskaw zapłacić rachunek. Bardzo będę panu za to zobowiązana, gdyż dziś wieczorem mam płacić czynsz i właściciel czeka właśnie na dole. To powiedziawszy, mała kobieta złożyła ręce i utkwiła oczy w ścianie ponad głową pana Boba Sawyera.
Bardzo mi przykro, pani Raddle, że narażam panią na nieprzyjemności, <laughs> zaczął Bob z wielką słodyczą. Ale naprawdę... O, nie byłabym panu natrętną, przerwała mała kobieta słodko-kwaśnym głosem, ale właściciel domu czeka. Przytem przyrzekł mi pan dziś zapłacić rachunek. Wszyscy lokatorzy, dżentelmeni, którzy tu przedtem mieszkali, dotrzymywali zawsze słowa, jak to przystoi prawdziwym dżentelmenom. Powiedziawszy to, pani Raddle przygryzła usta i jeszcze uporczywiej wpatrzyła się w ścianę. Widocznem było, iż niewiasta buchała parą, jak to określił później sam Bob Sawyer, w stylu wschodnich alegorii. Bardzo mi przykro, pani Raddle, zaczął Bob znowu z jeszcze większym ugrzecznieniem, ale takiego doznałem zawodu dziś w City. Wyznać musimy, że dziwne to miejsce owo City. Znamy całe masy ludzi, którzy na próżno czekają tam na jakiekolwiek pieniądze. A cóż mi do tego, panie Sawyer? Odrzekła pani Raddle, stojąc mocno na purpurowo wydzierzganym kwiecie kidderminsterskiego dywanu. No, choć nie wątpię, mówił dalej Bob Sawyer, puszczając te słowa mimo uszu, że przed upływem tygodnia będziemy mogli na pewno wszystko uregulować. Tak, a potem pójdzie już dużo lepiej. Na to właśnie czekała pani Raddle. Przyszła tu, by zrobić scenę i niezawodnie zmartwiłaby się, gdyby otrzymała należytość. Świetnie też była usposobiona do tego rodzaju rozrywki, gdyż niedawno zamieniła w kuchni z panem Raddle kilka przygotowawczych uprzejmości. Czy pan sądzi, zawołała, podnosząc głos dla zbudowania sąsiadów, czy pan sądzi, iż wiecznie będę pensjonować w domu człowieka, który nigdy płacić nie myśli, który nie daje ani grosza na masło, ani na cukier, ani na mleko do śniadania? Czy pan sądzi, że kobieta uczciwa i pracowita, która dwadzieścia lat mieszka przy tej ulicy, dziesięć po tamtej, a dziewięć lat i trzy kwartały tu, w tym domu, że nie ma nic lepszego do roboty, jak tylko rujnować się, by dawać mieszkanie i wikt próżniakom, ciągle tylko palącym tytoń i wałęsającym się zamiast pracować, by płacić swoje rachunki? Czy pan sądzi, ale moja droga pani, rzekł Ben Allen łagodnym głosem, zachowaj pan dla siebie swoje uwagi, rzekła pani Raddle z uroczystą miną, zwracając się do Bena i przerywając nagle gwałtowny strumień swej wymowy. Zdaje mi się, że nie ma pan żadnego prawa wtrącać się do rozmowy. Ja nie panu wynajęłam ten pokój. No nie, nie, no, wiem o tym, odrzekł Ben. A więc dobrze, odparła pani Raddle z wyniosłą grzecznością. Bardzo dobrze. I niech pan sobie tam, w szpitalu, łamie nogi i ręce biednym ludziom, ale tu się nie wtrąca. W przeciwnym razie znajdzie się ktoś, kto gotów panu jeszcze przypomnieć coś w tym rodzaju, mój panie.
Ależ też pani jest nieprzyzwoita, zawołał Ben. O, za pozwoleniem, mój młody panie! Krzyknęła pani Raddle, którą zimny pot oblał z gniewu. Powtórz no pan ten wyraz. Ależ ja nie, nie chciałem pani obrazić, rzekł Ben Allen, który teraz bać się począł o swoją głowę. O, za pozwoleniem, mój młody panie, mówiła dalej pani Raddle, jeszcze bardziej rozkazującym i donośnym głosem. Kogóż to nazwał pan nieprzyzwoitą osobą? Czy pan miał mnie na myśli? Ale niechże się pani uspokoi, rzekł pan Benjamin Allen. Czy pan mnie miał na myśli, pytam raz jeszcze? Krzyknęła rozwścieczona pani Raddle, z pasją otwierając drzwi. Tak, tak mi się zdaje, odpowiedział student. Tak się panu zdaje, wykrzyknęła pani Raddle, cofając się zwolna ku drzwiom i podnosząc głos do najwyższego tonu, dla specjalnego użytku pana Raddle, znajdującego się w kuchni. No oczywiście! Wszystkim przecież wiadomo, że można mnie obrzucać błotem we własnym moim domu, podczas gdy mąż mój beztrosko barłoży się tam na dole. Powinien by rumienić się. Tu pani Raddle poczęła szlochać. Powinien by spłonąć ze wstydu, widząc jak pomiatają jego żoną, jak najostatniejszą z ostatnich ci rzeźnicy ciała ludzkiego. Nowe szlochy. Tchórz, bez serca, naraża żonę na wszystkie obelgi. Widzicie go, stary kapłon boi się nawet wejść tu, by nauczyć moresu tych bandytów. Boi się. Boi. Tu pani Raddle zatrzymała się, by posłuchać, czy powtórzenie tego wyzwania rozrusza jej lepszą połowę. Widząc jednak, że to się na nic nie zda, poczęła schodzić w dół, szlochając. Wtem dwukrotnie zastukano do drzwi od ulicy. Wybuchnęła więc histerycznym płaczem i jękami, które udało się jej przeciągnąć tak długo, aż zastukano do drzwi po raz szósty. Na ten czas, poddając się nieokiełznanej rozpaczy, zaczęła rzucać parasolkami i zniknęła w głębi mieszkania, zamknąwszy za sobą drzwi. Z niebywałym zresztą hukiem. Czy tu mieszka pan Bob Sawyer? Zapytał pan Pickwick, otwierającą mu służącą. Na pierwszym piętrze drzwi naprzeciw schodów, odrzekła dziewczyna, która wyrosła wśród pratubylców z Southwark i po tej wskazówce znikła w kuchni razem ze świecą, głęboko z siebie zadowolona, gdyż sądziła, iż dokonała tego, czego wymagała od niej sytuacja. Pan Snodgrass, który wszedł ostatni, po wielu bezowocnych usiłowaniach zamknął wreszcie drzwi na łańcuch. Następnie zaś Pickwickiści poszli po omacku po schodach i dopiero we drzwiach przyjął ich Bob, który nie wychodził dalej z obawy, by nie spotkać pani Raddle.
A, witam panów, wi witam, rzekł zmieszany jeszcze student. Witam panów. I uwaga na szklanki. Te ostatnie słowa zwrócone były do pana Pickwicka, który właśnie kładł swój kapelusz na tacy. O, przepraszam, powiedział filozof. Bardzo przepraszam. A nie, to nic, to, to nic, odrzekł gospodarz. Mieszkam trochę ciasno, więc trzeba być y, uważnym, gdy się przychodzi do kawalera. Ale proszę, proszę, y, proszę wejść. A tego pana zna pan? Pan Pickwick uścisnął rękę panu Allenowi, a jego przyjaciele poszli za tym przykładem. Zaledwie przybyli goście zasiedli, gdy znowu zapukano do drzwi. O, to pewnie Jack Hopkins, rzekł Bob. Tak, tak, to on. Chodź, Jack, chodź. Ciężkie kroki dały się słyszeć na schodach i Jack Hopkins ukazał się pod aksamitną kurtką ozdobioną metalowymi guzikami. Poza tym ubrany był jeszcze w niebieską koszulę i fałszywy kołnierzyk. No spóźniłeś się, rzekł Ben. A bo zatrzymano mnie w szpitalu. A co, zaszło coś ważnego? Nie, no nic nadzwyczajnego. W każdym razie niezły wypadek. A, a, a cóż takiego? Zapytał pan Pickwick. A no, człowiek spadł z czwartego piętra. Nic więcej. No ale to pyszny kasus, no. Po prostu doskonały. O, zapewne chce pan powiedzieć, że pacjent przyjdzie do zdrowia, zapytał pan Pickwick. A nie, nie, odrzekł obojętnie zapytany. Raczej sądzę, że umrze, ale, ale jutro będziemy mieli piękną operację. No, co to będzie za rozkosz, jeżeli będzie ją jeszcze robić Slasher. A, wie, więc pan Slasher jest tak znakomitym operatorem? O, najznakomitszym, najznakomitszym, jakiego zna świat, odparł Hopkins. Przeszłego tygodnia odjął nogę dziecku, które podczas operacji zjadło pięć jabłek i jeden piernik. No, ale nie na tem koniec. W parę minut potem ten mały bęben oświadczył, że jeżeli mu nie rozpoczną zaraz drugiej operacji, to się mamie poskarży. No wie pan, zdumiewa mię pan, zawołał pan Pickwick. A, to jeszcze nic, powiedział Hopkins. Prawda, Bobie? O tak, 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 odrzekł Bob. A wiesz, Bob, ciągnął pan Hopkins, przelotnie spojrzawszy na zaciekawioną twarz pana Pickwicka, w nocy no, mieliśmy dziwne zdarzenie. Przyprowadzono dziecko, które połknęło naszyjnik. Co połknęło? Przerwał pan Pickwick. Naszyjnik, odpowiedział Jack Hopkins. No nie od razu, nie cały, no. Tego byłoby za wiele. No. Pan nie potrafiłby połknąć naszyjnika, ale dziecko? <laughs> Pan Hopkins, zdawało się, był niezwykle zachwycony swoim żartem i ciągnął dalej. Nie, nie cały od razu. Rodzice tego dziecka byli ubodzy. Siostra dziecka kupiła sobie naszyjnik. Zwykły naszyjnik z wielkich, czarnych, drewnianych paciorków. I dziecko, które bardzo lubiło zabawki, złapało naszyjnik, zaczęło go ciągnąć, rozerwało. No i połknęło jeden paciorek. No i widać mu się to spodobało, bo na drugi dzień znów miało smak na paciorek. Ależ to straszne, zawołał pan Pickwick. Przepraszam pana bardzo, ale niechże pan mówi dalej. No i następnego dnia łyka już dwa, potem trzy i tak dalej. A w końcu tygodnia połknęło cały naszyjnik. Dwadzieścia pięć kulek. Siostra, dziewczyna pracująca, która rzadko kiedy pozwalała sobie na kupno świecidełek, mało oczu nie wypłakała. Gdzież ona go nie szukała? No, nie potrzebuję chyba państwu mówić, że nadaremnie. I w parę dni później rodzina siada do obiadu. No, pieczona baranina, kartofle. Dziecko nie było głodne, a więc bawi się w kącie. I nagle piekielny hałas. No nic, tylko jakby miniaturowy grzmot. Nie rób tak, moje dziecko, mówi ojciec. Ale ja nic nie robię, mówi dziecko. No nie rób mi tego więcej, mówi ojciec. Milczenie. A potem znów hałas. I to jeszcze gorszy. Jeżeli nie słyszysz, co ci mówię, mój chłopcze, mówi ojciec, no to się znajdziesz w łóżeczku, zanim świnia zdąży chrząknąć. I szarpnął dziecko, żeby wreszcie posłuchało. A tu ci taki grom, jak nigdy jeszcze przedtem. Ależ to nie jego wina, woła ojciec. Po prostu dostał krupu nie tam, gdzie należy. Ależ nie, nie, woła malec, to tylko naszyjnik. Połknąłem naszyjnik. Ojciec łapie malca, pędzi do szpitala, paciorki w brzuchu dzieciaka przez cały czas dzwonią, a ludzie patrzą w niebo i pod nogi, skąd ten dziwny dźwięk. No i leży teraz u nas w szpitalu, kończył Jack Hopkins. A te paciorki tak mu głośno dzwonią w brzuszku, że musimy go otulać grubą kołdrą, bo pobudziłby nam pacjentów. <laughs> No wie pan, to najdziwniejsza historia, jaką kiedykolwiek zdarzyło mi się słyszeć, zawołał pan Pickwick z emfazą, uderzając w stół. E, no to, to drobnostka, powiedział Hopkins. Prawda, Bobie? A naturalnie, tak. Wierz mi pan, że w naszej profesji to zdarzają się nieraz wypadki bardzo, ale to bardzo dziwne. <laughs> A zupełnie panu wierzę, odparł pan Pickwick.